Witam z Kamieńczyc. Nieprzypadkowo jestem na tym przystanku, bo wraz z nowym rozkładem jazdy rozpoczęła się budowa długo wyczekiwanego przystanku osobowego. Prze-, przepraszam, Park and Ride Kamieńczyce. Nawożona ziemia jest, bo zaraz za parkingiem płynie rzeka Szreniawa, największa rzeka w mojej okolicy. Przy większych opadach teren był podtapiany. Za chwilkę przejdziemy się nad rzekę. Wcześniej już był materiał, bo też była nawożona ziemia, ale się okazało, że to chyba tylko ktoś składował tą ziemię, a teraz już wiadomo, że rozpoczęła się budowa na dobre. Teraz mamy przelot I C Mehoffer, jedyny skład I C, który został po korekcie rozkładu jazdy na, na tej linii. Reszta poszła na Katowice. Wcześniej było trzynaście par pociągów, w tym dwanaście kategorii I C, jedna T L K. Po korekcie została tylko jedna para składu kategorii I C i jedna T L K. Troszkę mało. Bardzo na tym ucierpieli mieszkańcy Częstochowy, ludzie dojeżdżający na tym odcinku.
Moim zdaniem można było z tych trzynastu par zostawić z pięć. Rano nie ma się czym do Częstochowy dostać z Krakowa. Jesteśmy nad największą rzeką w moich okolicach, Szreniawa. Na koniec jeszcze postaram się coś nagrać z peronu. I jeszcze jedno spojrzenie na rzekę. W planie mam nagrać postęp prac przy budowie estakady w Szczepanowicach. Właściwie tam już się budowa zakończyła. No na razie ciężko się tam jest po całą estakadę dostać. Troszkę ziemia rozmarzła, jest błoto. Jak będzie śnieg albo przymarznie troszkę, to postaram się taki materiał zrobić. A na razie tyle z Kamieńczyc. Zapraszam na moje kolejne filmy.